Na ten zaszczytny tytuł można zapracować tylko całym swoim życiem, całym dorobkiem. Ambasador Polszczyzny. Kto to taki?
Dziś się o tym przekonamy.
Anna Karna.
Marek Durmała, witamy Państwa bardzo serdecznie. Witamy także widzów telewizji Polonia na całym świecie.
Witamy w tym urokliwym miejscu w Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego. Witamy laureatów i gości.
O uroczyste wręczenie statuetek ambasadora Polszczyzny proszę Jerzego Radziwiłowicza, który specjalnie dla Państwa poprowadzi tę galę.
Zapraszamy.
Dobry wieczór Państwu. Projekt ambasadora Polszczyzny powstał z inicjatywy świętej pamięci Krystyny Bochenek oraz Rady Języka Polskiego przy Prezydium Polskiej Akademii Nauk. A sam tytuł ambasadora Polszczyzny jest przyznawany osobom lub instytucjom za wybitne zasługi w krzewieniu pięknej, poprawnej i etycznej polszczyzny. Tytuł ambasadora polszczyzny literatury dziecięcej i młodzieżowej otrzymuje pan Kazimierz Szymeczko za propagowanie barwnej, poprawnej, nacechowanej uczuciami polszczyzny wśród najmłodszych. W sposób niezwykle ciekawy potrafi pisać zarówno o historii Polski, niepełnosprawności, regionalizmie czy też grach R P G.
Urodziłem się w Rudzie Śląskiej, tu mieszkam, prawdopodobnie tutaj zostanę pochowany. Jeszcze nie w tej pięciolatce, mam nadzieję. Czy to będą powieści dla młodzieży, czy książki dla młodszych? Historia to jest dobre tło do opowiadania o przygodach. Będą bunkry, będą stare przedmioty, przedwojenne banknoty, a może być tak jak w pomolowanej historii, że będziemy opowiadali baśniowo. Trzy mole książkowe kłócą się o to, czy to dobrze, że Krzywousty podzielił państwo, kto pierwszy był w Ameryce, może jeszcze przed Kolumbem. Akcja Wywrotki rozgrywa się w Katowicach, bo akurat w Bogucicach urodziła się córka, jeździłem zobaczyć, jak tam żonie w szpitalu jest. No i widziałem dziewczynę na rolkach, to może dziewczyna na rolkach i może stara dzielnica miasta. Fałszerze w sieci Bytom, bo jeden ze śladów prowadzi na giełdę kolekcjonerów, a sam lubię jeździć po giełdach staroci. No to splotłem przyjemne z pożytecznym. Milion w pięć dni, czeski Cieszyn, bo Polonia zapraszała, no i Szymeczko był na spotkaniach akurat z Polakami na Zaolziu. Święty w kapeluszu, zamek w Chudowie. Tajemnica jednej nocy, moja dzielnica, Halemba. Pościg za czarną Hondą, też Ruda Śląska i okolice, bunkry wzdłuż granicy dawnej przedwojennej.
Kopideł i kwiaciareczka wręcz dedykowany chłopakom z naszej dzielnicy i dziewczynom czasami też. To już cytat zapożyczony z pana Kreczmara, ale akurat pasujący do tego, co piszę.
O wręczenie nagrody poproszę panią Magdalenę Bochenek i pana profesora Andrzeja Bochenka.
Czy z, z takim trofeum na biurku będę pisał mądrzej, piękniej? Nie wiem. Mam nadzieję, że zostanie po staremu, czyli że będę pisał książki dla czytelników, bo dla czytelników się pisze, a nie dla nagród, ale tym niemniej za nagrodę bardzo serdecznie dziękuję.